Hej, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam moją kolekcję zwierząt z lego. Zapraszam. W pierwszej kolejności zaczniemy od e, zwierząt lądowych. Tak. W mojej kolekcji e, zwierząt lądowych mam trzy konie, dwa takie starsze, jeden nowszy, ten, ten jest nowszy, a te dwa są e, starsze. Dobrze. Dalej mam lwa. No małe lwiątko. O. Dobrze. Teraz idziemy w, do psów różnych. Tak. Mam takie psy. Huskiego mam jednego. Hmm. Owczarka niemieckiego mam jednego. Jak to psy się nazywa? Yy, bulldogi chyba to są. Tak, bulldoga jednego mam. I także mam hmm, tego, takiego małego jeszcze, nie wiem jak się nazywają te psy, ale napiszę w komentarzu, jak te psy się nazywają. O. To napiszę w komentarzu. Dobrze. Teraz przechodzimy do różnego rodzaju kotów. Hmm. Tutaj mam takiego kota. O. Taki czarny, no. Tutaj jest frencowy, to jest, nie, to jest, to jest chyba pies, no to tu przy okazji pokażę wam też wędrowego psa jakiegoś, tak. No i mam także z Lego Friends mm, takiego tygrysa.
Hmm. Te e, no, króliki stojące. Tak, mam takiego jednego i tego z Lego Friends. Bo ten jest z Lego City, a ten jest z Lego Friends, tak. Dalej przechodzimy do chomików. Mam dwa chomiki, one są oba z Lego Friends. To jest mało lewy bardzo. Dalej przechodzimy do y, żab. Czyli to już będą zwierzęta wodne. Nie, to, to zrobię inaczej. Na przejdziemy do żab, to jeszcze będziemy zwierzęta lądowe, czyli mm, mam jedną wiewiórkę. To z Lego Friends, bo są też z Lego City, ale ich akurat nie mam. O. Dalej mam małpy. Mhm. To z Lego e, City. Skorpiony. Tak. Hmm. No ale e, są z Lego City chyba. Tak, z Lego City wydaje mi się. Dobra. Teraz pająki. Mam dwa takie starsze lewy. Które są bardzo fajne, ale też mam dwa nowsze. No. Zacznijmy od tych starszych może. Mam jednego takiego starszego. I jednego takiego starszego. No i mam tego świecącego w ciemności oraz takiego nugatowego. O. Dobra, na bok odchodzą. Dalej mam szczura jednego. O.
Teraz jeszcze ze zwierząt lądowych mam węże. Pokażę po prostu, bo nie, mam w dwóch kolorach i jeden taki inny. Mamy jednego czerwonego. Znaczy mam ich więcej, ale po prostu mm, nie będę wam pokazał wszystkich, po prostu pokażę wam, y, no, że mam kilka takich, to tylko po prostu jeden mam jako przykład, a mam ich więcej. Tak, i jednego zielonego mam. O. Ale to sobie odłożę może tu, gdzie mam te węże. Poczekajcie. Dobra. Już jestem. Mm. Teraz mam takiego węża. O tego. To jest bardzo fajny odlew. Mm. To nie jest Lego City. Albo się też gdzieś w Indii, w jakiejś innej serii, wydaje mi się, ale nie jestem pewien. Teraz przechodzimy do zwierząt e, powietrznych. To zacznijmy od nietoperza, który mam tylko jednego. Mam cztery różne sowy. Choć mam jeszcze jedną, ale nie wiem, czy ją znalazłem. Znajdę. E. Tutaj mam tą złotą z komentarzem nic, tak. Też ona jest starsza, bo nie ma takich tutaj wzorków. Nawet może miała, ale nie wiem, czy w ogóle wtedy były te wzorki. Chyba nie. No i obie z Harry Pottera. Sobie tak. Teraz mm, zwierząt latających to mam mm, na końcu zwierząt latających będzie coś ciekawego, bo mamy dla was zagadka, ale to będziecie wpisać w komentarzu, ale to jest e, ta papuga, nie wiem, czy to jest papuga, chyba papuga Lego Friends, tak. Dalej mamy również mm, takiego orła. I tutaj właśnie mam dla was zagadkę. Z jakiego zestawu pochodzi ten orzeł? Tak mniej więcej, nie musimy pisać numeru, ale po prostu z którego roku, jak ten zestaw wyglądał, opiszcie tam. Ja miałem ten zestaw, ale To było dawno. Hmm. Tak czy inaczej, napiszcie w komentarzu, jak, z jakiego zestawu pochodzi ten zestaw, bo wiem, że w Lego City był w jednym zestawie i chyba tego w ogóle w jednym zestawie był. Ale napiszcie, w jakim zestawie był i ja wam przypnę serduszko. Dobrze. Teraz przechodzimy do zwierząt wodnych. Zacznijmy od najmniejszych. Może nie najmniejszych, ale od krabów zaczniemy. Tak. To mam cztery takie. Trzy czerwone, jeden żółty. Taki ciemnożółty to jest chyba, bo nie jest czysto żółty. Tego to jest ciemniejszy żółty. Dalej. No tu mam taką, tego B S P, to pokażę wam, że mam tutaj tyle żab różnych. Tak. To sobie odłożę już. Teraz jeszcze z wodnych zwierząt mam tutaj. E. O. Dobra. Mam taką rybę przynależności. Tak. Mam takiego starszego rekina. Mam te dwa nowe rekiny. Hmm. No i mam właśnie tego. Mm, krokodyla. Czy aligatora, jak to woli. Jeszcze przejdę do e, zaraz do dinozaurów, ale to po kolei. E, mam tutaj jeszcze ryby. Takie mam ryby w tych kolorach. Mhm. Tak. Teraz e, przejdziemy jeszcze e, do ośmiornic. Tak, mam dwie ośmiornice w tym kolorze. Nie mam czarnej akurat, ale mam tylko te bordowe. Tak. Na koniec będą zwierzęta mityczne. To jest Harry Potter takie e, fantastyczne, ale tu już mam dinozaury dwa takie małe. Bo dinozaurów nie kolekcjonuję, więc nie zbieram ich zbytnio. No, no to będzie na deser, koniec. Ale tak, tu mam. Powiedzcie mi, jak się nazywają te zwierzęta, to wam też przypnę serduszko, bo nie pamiętam, jak się nazywały właśnie. Ale mamy jednego malucha i jednego dorosłego.
Puszka. No, puszek jest sporych rozmiarów, ale dobra. Tutaj już pokażę wam na jednym kadrze dwa takie małe, nie wiem, jak one się nazywają, też możecie napisać w komentarzu, bo sam nie pamiętam, jak się nazywają. No i na deser bazyliszek z Harry'ego Pottera. Tak. No to dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.